Lato tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Niemcy nie szukają bombowców R A F-u. Oni je widzą, zanim te zobaczą ziemię. Radar, reflektory i nocne myśliwce zamieniają noc w mapę śmierci. A potem nad Hamburgiem ktoś wrzuca do tej perfekcyjnej maszyny jeden mały detal i system zaczyna się dławić. Lato tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wojna powietrzna nad Europą Zachodnią wchodzi w fazę, w której nie liczą się już tylko pojedyncze bitwy i rajdy, ale cała matematyka przemysłu. Ile bombowców da się wysłać, ile z nich wróci, ile ton ładunku spadnie na cel i ile nocy z rzędu można to powtórzyć, zanim załogi i maszyny po prostu się skończą. Dla brytyjskiego Bomber Command ta matematyka od miesięcy wygląda ponuro. Nocne naloty miały być bezpieczniejsze niż dzienne, bo niemieckie myśliwce w ciemności tracą przewagę, a obrona przeciwlotnicza strzela bardziej na ślepo. Tyle, że Niemcy zrobili z nocy własne polowanie. Wymyślili nocną obronę warstwową. Radar wczesnego ostrzegania, radar naprowadzania, reflektory, artyleria przeciwlotnicza i najgroźniejsze, nocne myśliwce prowadzone jak psy myśliwskie na smyczy radiowej. To właśnie tu pojawia się problem, który dla aliantów jest bardziej przerażający niż sama artyleria. Niemcy przestali zgadywać, gdzie są bombowce. Zaczęli je widzieć. Z zewnątrz wygląda to jak cud technologii. W praktyce to precyzyjnie zorganizowany system, który ma jeden cel – rozbić formację bombową, zanim dotrze nad miasto i wyciągać z ciemności pojedyncze maszyny jedna po drugiej. Bombowiec ciężki, nawet czterosilnikowy, jest potężny tylko w liczbie. Samotny, odłączony od strumienia staje się celem. Niemcy budują ten system od początku wojny, a do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku doprowadzają go do dojrzałości. Na północy i zachodzie Rzeszy działa sieć radarów Freya. To ich oczy dalekiego zasięgu. Freya potrafi wykrywać duże cele w powietrzu na dziesiątkach, a nawet ponad stu kilometrach, dając czas na podniesienie alarmu. Dalej wchodzą radary Würzburg, precyzyjniejsze, krótszego zasięgu, ale zdolne do dokładnego śledzenia celu. A kiedy nad obszarem pojawia się strumień bombowców, do gry wchodzi cała metoda dowodzenia obroną nocną. Linia Kammhubera, czyli sektorowy pas kontroli, w którym każda komórka ma swoje radary, reflektory i dyżurne myśliwce. W idealnym scenariuszu wygląda to tak. Freya widzi nadlatujące echa, centra dowodzenia wyznaczają kierunek, wysokość i tempo. Gdy bombowce zbliżają się do danego sektora, Würzburg zaczyna śledzić pojedyncze cele bardziej szczegółowo. Kontroler kieruje nocnego myśliwca, a ten, często już wyposażony w własny radar pokładowy, dopina ostatni etap. Pilot dostaje instrukcję jak po sznurku, w prawo, w lewo, wyżej, niżej, aż w końcu widzi w ciemności czarną sylwetkę z ledwo jarzącymi się końcówkami spalin.
Potem wszystko trwa sekundy. Dla załóg R A F-u problem ma proste brzmienie. To nie jest już noc, to jest mapa. A oni są na tej mapie kropkami. Brytyjczycy oczywiście nie są bezradni. Uczą się na błędach, budują nawigację radiową, poprawiają taktykę strumienia bombowców, wprowadzają lepsze oznaczanie celów przez Pathfinderów. Ale każda poprawa zderza się z jednym faktem. Gdy przeciwnik ma radar i zorganizowaną sieć naprowadzania, sama ciemność przestaje chronić. I właśnie w tym miejscu zaczyna się historia Hamburga, miasta, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku jest dla Niemiec czymś więcej niż celem na mapie. Hamburg to port, stocznie, przemysł, magazyny, logistyka. To krwiobieg, którym płynie stal, paliwo, części i ludzie. Uderzenie w Hamburg nie ma być tylko odwetem. Ma być ciosem w zdolność Rzeszy do prowadzenia wojny, szczególnie na morzu i w przemyśle ciężkim. Tyle, że Hamburg nie jest bezbronny. Wręcz przeciwnie, to jeden z lepiej chronionych obszarów. Z punktu widzenia obrony przeciwlotniczej duże miasto jest jak magnes. Jest warte tego, by przydzielić mu działa, reflektory, zapas amunicji i priorytet w naprowadzaniu myśliwców. A z punktu widzenia nocnego pilota Luftwaffe jest jak latarnia. Wie, że tam będzie ruch, że tam pojawi się strumień i że w tym strumieniu można wybierać cele. Bomber Command, planując nalot o skali, której wcześniej nie próbowano w tej konfiguracji, staje więc przed brutalnym pytaniem, które nie dotyczy odwagi ani determinacji, tylko prawdopodobieństwa. Jak przeprowadzić masowy atak na silnie bronione miasto, skoro obrona widzi twoje samoloty wcześniej, niż ty widzisz cokolwiek na ziemi? To pytanie ma w sobie drugi, równie ważny element. Jak zrobić to nie raz, ale seriami. Bo pojedyncza noc może być sukcesem propagandowym. Ale jeśli celem ma być realny paraliż przemysłu i morale, trzeba powtarzać uderzenia. A do powtarzania potrzebujesz załóg, które przeżyją. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku straty wśród brytyjskich bombowców są czymś, co zjada całe roczniki wyszkolonych ludzi. W ciężkich nalotach giną setki lotników w jedną noc. Czterosilnikowy bombowiec to nie jest samolot. To siedem osób, często młodych, które muszą działać jak mechanizm. Pilot, nawigator, bombardier, radiotelegrafista, strzelcy. W szkoleniu tracisz miesiące, w boju możesz stracić ich w dziesięć minut. I tu widać różnicę między wojną na ziemi a wojną w powietrzu. Na ziemi oddział może się wycofać, okopać, rozproszyć. W powietrzu bombowiec ma prostą geometrię. Musi dolecieć do celu konkretną trasą, na konkretnej wysokości, w konkretnym czasie. Wystarczy, że obrona zrozumie tę geometrię i ma narzędzia, by ją przeciąć. Dlatego Niemcy z taką konsekwencją rozwijają radar. W ich logice to nie jest gadżet, tylko przewaga systemowa. Radar daje czas, a czas jest wszystkim. Czas na alarm, czas na start myśliwców, czas na ustawienie artylerii, czas na przerzucenie dyżurów do sektorów, gdzie coś się dzieje.
Bez radaru obrona reaguje po fakcie, z radarem reaguje przed faktem. Brytyjczycy próbują wielu rzeczy, żeby odebrać Niemcom ten czas. Ataki dywersyjne, zmiany tras, mylenie kierunku, stosowanie wabików. Ale to wciąż walka z przeciwnikiem, który ma przewagę informacyjną. I w takiej walce nawet najlepsza taktyka zaczyna przypominać bieg w labiryncie, którego plan ma ktoś inny. Dlatego w sztabach i ośrodkach badawczych pojawia się myśl, która z dzisiejszej perspektywy jest banalna, ale wtedy jest niemal heretycka. Jeśli radar jest okiem, nie trzeba go niszczyć. Wystarczy sprawić, żeby przestał rozróżniać. Nie chodzi o to, by zabrać Niemcom radar fizycznie. Chodzi o to, by ich ekran zapełnić czymś, co wygląda jak cele. Żeby operator nie wiedział, gdzie jest prawdziwy strumień bombowców, a gdzie tylko szum. Żeby cały ich precyzyjny system naprowadzania, oparty na jednym założeniu, że echo odpowiada rzeczywistemu samolotowi, nagle zaczął się dławić. To jest moment, w którym wojna technologiczna wchodzi w najciekawszą fazę, fazę oszustwa. Bo radar działa uczciwie. Wysyła impuls, odbiera odbicie. Nie widzi metalu jako samolotu, widzi odbicie fal radiowych. Jeśli więc w powietrzu pojawi się wystarczająco dużo małych odbijających elementów, ekran zacznie pokazywać mnóstwo obiektów. A jeśli te elementy będą opadać powoli, tworząc chmurę, która przemieszcza się z wiatrem, mogą wyglądać jak coś, co idzie przez sektor. Coś, co trzeba śledzić, coś, co trzeba zgłosić, coś, na co trzeba poderwać myśliwce. W teorii to brzmi prosto. W praktyce w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku to jest problem równie trudny jak zbudowanie nowego samolotu. Bo musisz znaleźć materiał, kształt, długość i sposób zrzutu, który da maksymalny efekt na konkretnych częstotliwościach niemieckich radarów. Musisz to spakować tak, by załoga mogła użyć tego w rękawicach, w ciasnym wnętrzu, w stresie. Musisz zdecydować, kiedy i gdzie to wysypać, żeby oślepić właściwe sektory, a nie te, które i tak byłyby puste. I musisz mieć pewność, że przeciwnik nie skopiuje tej metody następnego dnia, bo jeśli skopiuje, sam użyje jej przeciwko twoim miastom. W tym miejscu zaczyna się paranoja i cisza, której zwykle nie widać w opowieściach o wielkich nalotach. Takie rozwiązania nie są tylko sprytnym trikiem, są bronią strategiczną. Jeśli zdradzisz ją za wcześnie, tracisz jedyną przewagę, jaką masz. A jeśli użyjesz jej za późno, stracisz ludzi, których nie odzyskasz. Hamburg staje się więc nie tylko celem, staje się poligonem dla jednej decyzji. Czy można na chwilę wyłączyć najgroźniejszy element niemieckiej obrony, radarową świadomość sytuacyjną, i zrobić to tak, by w tej jednej nocy system Kammhubera wyglądał jak perfekcyjna maszyna, do której wsypano piasek. To właśnie jest problem do rozwiązania w tej historii. Nie jak zbombardować miasto, bo bombowce i bomby już są.
Problem brzmi, jak przejść przez filtr, który od miesięcy zabija twoje załogi, zanim dotrą nad cel? Jak sprawić, żeby Luftwaffe tej nocy nie polowała, tylko błądziła? Jak zamienić ich przewagę, radar, w ich słabość, zaufanie do obrazu na ekranie? W następnej części wejdziemy w sam środek tej decyzji. W szczegół, który wygląda jak nic, a działa jak klucz do zamka. Wymyślony po to, by oszukać fizykę i ludzi, którzy tej fizyce zaufali. I dokładnie tym piaskiem okazała się garść cienkich pasków folii. W rafie miało to kilka nazw, ale najbardziej znana to Window. Prosta idea. Tysiące wąskich pasków metalizowanego materiału, w praktyce folii aluminiowej na papierze, pociętych na długość dobraną nie na oko, tylko pod konkretną fizykę. Żeby nie były po prostu śmieciem w powietrzu, musiały mieć wymiary, które sprawią, że dla radaru staną się idealnym reflektorem. Każdy pasek działa jak mała antena, odbiera impuls i odsyła go z powrotem. A jeśli tych anten są tysiące, radar widzi tysiące celów. Najważniejsze było to, że dla operatora na ziemi radar nie pokazuje samolotu. Pokazuje echo, plamkę, ślad. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku ta plamka była dla Niemców prawdą. Nie mieli na ekranie podpisu to Lancaster, a to folia. Mieli jasne punkty na zielonkawej poświacie i obowiązek reagować. Decyzja o użyciu Window była jednocześnie odważna i ryzykowna. Odważna, bo oznaczała, wchodzimy w największą bitwę, jaką mamy w rękach i stawiamy na oszustwo zamiast na stal. Ryzykowna, bo Niemcy mogli to skopiować. A jeśli skopiują następnego dnia, to oni będą zapełniać brytyjskie radary i prowadzić własne naloty z mniejszymi stratami. Ale w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku presja jest ogromna. Bomber Command nie może dłużej płacić tej ceny. Jeśli nocna ofensywa ma w ogóle mieć sens, trzeba wreszcie złamać niemiecką zdolność do polowania. I właśnie wtedy Hamburg dostaje swój wyrok. Nie w dokumentach propagandy, tylko w tabelach sztabu. Cel duży, ważny, łatwy do identyfikacji, dość daleko, by wymagał pełnej pracy obrony, a jednocześnie wystarczająco wart ryzyka. Noc dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. W bombowcach rafu obok bomb pojawia się coś, co wygląda absurdalnie niegroźnie. Paczki, wiązki, pocięte paski, które załoga może wyrzucać przez specjalne otwory albo po prostu przez włas. Nie ma tu efektu superbroni. Jest rutyna: wyciągnąć, rozdzielić, wyrzucić w odpowiednim tempie. I wtedy dzieje się coś, co dla operatorów na ziemi wygląda jak początek końca kontroli. Na ekranach radarów zaczyna rosnąć chmura, plamy, smugi, całe obszary echa, które nie zachowują się jak pojedynczy samolot, ale też nie wyglądają jak zwykłe zakłócenia. W wielu miejscach wszystko naraz staje się celem. Kontrolerzy próbują naprowadzać myśliwce, ale naprowadzają je na duchy. Reflektory przeczesują niebo, ale nie znajdują tam nic, co pasowałoby do tego, co pokazuje radar. Działa przeciwlotnicze dostają dane, które nagle przestają być wiarygodne.
A najgorsze w takim systemie jest to, że nie da się pauzować. Alarm już poszedł, maszyny już startują, ludzie już reagują. Tylko że reagują na obraz, który nie jest już mapą rzeczywistości. To nie znaczy, że obrona przestaje istnieć. Hamburg nie jest nagle otwarty. Niemieckie myśliwce wciąż latają, flak wciąż strzela, a część radarów nadal coś widzi. Ale kluczowa przewaga, precyzyjne naprowadzanie i selekcja celów zostaje naruszona, jakby komuś wyłączyć ostrość w celowniku. I dla Bomber Command to jest dokładnie ten moment, który zmienia matematykę. Gdy nalot nie jest rozbijany na pojedyncze, wyciągane ze strumienia maszyny, strumień dociera nad miasto bardziej zwartą masą. Więcej bombowców przeżywa podejście, więcej z nich zrzuca ładunek w okolicach celu. I, co najważniejsze, więcej z nich wraca, żeby następnej nocy zrobić to znowu. Hamburg dostaje pierwsze uderzenie, potem kolejne. Alianci nie planują jednej nocy grozy. Planują serię, która ma przełamać nie tylko infrastrukturę, ale też zdolność miasta do ratowania się. Kulminacja przychodzi dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. To wtedy przy sprzyjających warunkach, wysoka temperatura, sucha pogoda, wiatr, rozległe pożary, które zlewają się w jeden organizm, rodzi się zjawisko, które brzmi jak metafora, ale jest fizyką. Burza ogniowa. W praktyce tysiące małych pożarów łączy się w jeden gigantyczny. Płomień zaczyna oddychać powietrzem. Wytwarza własny wiatr, zasysa tlen z okolicy, tworzy prądy, które potrafią przewracać ludzi i zrywać dachy. Temperatura rośnie do poziomów, przy których asfalt mięknie, a wnętrza budynków zamieniają się w piekarniki. Ludzie, którzy próbują uciekać, wpadają w strefy, gdzie samo oddychanie parzy płuca. To nie jest scena z filmu. To jest efekt, którego w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku nikt nie czuje zza biurka w Londynie, ale który staje się realny na ulicach Hamburga. Operacja dostaje nazwę, która jest przerażająco adekwatna. Gomorra. Nie dlatego, że ktoś chce poezji, tylko dlatego, że ktoś rozumie, iż to, co ma się wydarzyć, przekroczy normalną skalę nalotów. I teraz wracamy do jednego detalu, który był osią tej historii. Czy Hamburg spłonął tylko dlatego, że R A F miał dużo bomb i dużo bombowców? Nie. To był warunek konieczny, ale niewystarczający. Prawdziwa zmiana zaszła wcześniej, w powietrzu, w ciemności, kiedy niemiecki system obrony przestał działać jak chirurgiczny nóż, a zaczął działać jak człowiek w panice, który macha ostrzem w dymie. Window nie zniszczyło żadnego radaru fizycznie, nie wysadziło masztów, nie pozbawiło Niemców technologii. Ono zrobiło coś subtelniejszego. Zabrało im pewność. A gdy zabierasz pewność systemowi, który jest zbudowany na zaufaniu do danych, cały łańcuch zaczyna drżeć.
Kontroler nie wie, które echo jest prawdziwe, więc podaje gorsze naprowadzanie. Pilot myśliwca dostaje gorsze naprowadzanie, więc traci czas. Flak dostaje mniej wiarygodne wskazania, więc strzela mniej skutecznie. W efekcie mniej bombowców jest przechwyconych przed celem. W efekcie więcej bomb spada tam, gdzie ma spaść. W efekcie miasto nie dostaje jednego nalotu, tylko serię uderzeń, która przerasta jego możliwości obrony cywilnej. To był jeden z tych momentów wojny, w których wielkie skutki nie biorą się z większej siły, tylko z przewrócenia jednej zasady gry. Oczywiście Niemcy nie byli bezradni w nieskończoność. Z czasem zaczęli rozumieć, co widzą. Zaczęli szukać metod filtrowania echa, zmieniać procedury, polegać bardziej na innych źródłach informacji, na obserwacji, na podsłuchu, na przewidywaniu tras. A potem, co jest najbardziej ironiczne, sami skopiowali tę metodę. Niemiecka wersja Window znana jest jako Düppel, bo tak działa wojna technologiczna. To, co dziś jest przewagą, jutro staje się standardem, a pojutrze jest tylko kolejnym elementem w wyścigu. Ale lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku należy do tych kilku nocy, kiedy przewaga była jednostronna. Kiedy garść pasków folii otworzyła drogę do miasta, które miało być chronione właśnie przez radary. I tu dochodzimy do wniosku, który wykracza poza Hamburg. Wojna kojarzy się z potęgą, większym działem, szybszym samolotem, grubszym pancerzem. Tymczasem bardzo często decyduje o niej nie potęga, tylko informacja, a jeszcze częściej kontrola nad tym, co przeciwnik uważa za informację. Niemcy zbudowali system obrony nocnej, który był jednym z najnowocześniejszych na świecie. Działał, bo dawał przewagę poznawczą. Widzieli więcej, wcześniej i dokładniej. Alianci tej nocy nie pokonali Luftwaffe w klasycznym sensie. Oni sprawili, że Luftwaffe na chwilę przestała widzieć. A gdy w wojnie przestajesz widzieć, jesteś o krok od przegranej. Nawet jeśli masz świetne myśliwce, świetnych pilotów i tysiące dział. Hamburg stał się symbolem nie tylko zniszczenia, ale też narodzin nowej epoki. Epoki, w której pole bitwy to nie tylko ziemia i niebo, ale również ekran i interpretacja sygnału. Epoki walki elektronicznej, która później stanie się codziennością w każdym konflikcie. Jeśli chcesz, napisz w komentarzu jedno słowo folia, a ja przygotuję kolejny odcinek o innym małym detalu, który złamał wielki system i zmienił wynik operacji, zanim ktokolwiek zdążył zrozumieć, co się dzieje. Subskrybuj, jeśli interesuje Cię ta wojna od strony mechanizmów, a nie mitów.